Witam wszystkich, z tej strony Orszi, to jest kolejny odcinek serii Hogwarts Legacy. W poprzedniej części udało się nam rozwiązać łamigłówkę. Napadnięto nas od złola pewnego. Pani mnie olała i nie chciała mi dać ziółek, a chciałem na przyszłe takie łamigłówki. I idziemy, bo dostaliśmy wiadomość od jakiegoś zgrzytka, jeżeli dobrze pamiętam jego imię. Ale jeszcze chciałem tu zobaczyć, o co ta postać...
For some assistance.
No co tam? O tej porze? Co ty tu robisz?
Hello. Can I help you?
Oh, thank goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley.
Okej.
Of the Bath Pinch Smedleys?
Nic mi to nie mówi.
I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me?
Diving into the lake sounds like an adventure.
Pewnie.
Tell me more.
Jasne.
Splendid! Precisely the response I'd hoped for.
What do you need help retrieving?
No właśnie, co to jest?
Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned.
I'm so sorry.
Mam
What happened to them?
We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace.
Ja mam zanurkować?
What exactly is an astrolabe?
Nie mogę jakimś czarem wyciągnąć?
It's an astonishing ancient navigational tool. Essentially a handheld model of the universe. It's mainly used for studying the stars, astronomical pursuits, but it has nearly 1,000 uses.
No.
Fascinating device. Sadly, I'd imagine it's rusted beyond repair now. Still, we'd love to have it returned to us. It would be like getting a bit of my grandparents back.
Przecież masz reparo, czy co tam jest? Ta, muszę o tym pomyśleć.
It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value.
I understand.
But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule.
No, zachęcasz.
My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back.
Pomyślę.
I do hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family.
Pomyśl. Pomyślę spokojnie.
It sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. I should dive down and see.
Musimy? Coś tu jest niby. Ło. Pewnie wbijemy się komuś na chatę wieczorem. Dobry wieczór. Jest tu coś?
Revelio.
Aha. Co to jest? Narzędzia gajowego. Gajowy? Można by przypuszczać, że ten zestaw narzędzi może zostać zaczarowany do stworzenia wszelkiego rodzaju wyposażenia przytulnej chaty w rozmiarze, jaki może potrzebować jej mieszkaniec. Okej. Okay. To już tu chyba byłem. Jeszcze się potknij i potrzaskaj. Czy to jakoś takie déjà vu? Nie wiem, może mi się to tylko wydaje, że jakoś tak dziwnie déjà vu z filmu. Ech. Ach, wiesza. Tak boli. To co to jest? Ja nie mogę tego ruszyć. Nie da się. Póki co. Wszyscy śpią, a ja kurde łażę sobie po jak gdzieś. Wyrąbane w zasady szkoły. Czego się wieszasz? No czego się wieszasz? Co to? Tajemnicza notatka. Zgrzytek dowiedział się o twojej książce.
Nie wiem jakiej książce, ale dobra. Czy czegoś w niej brakuje? No, strona albo dwie. Zgrzytek sądzi, że otwarta rozmowa może być niebezpieczna. Zgrzytek zostawił kolejną notatkę za mostem pośród kręgu z kamieni. Uważaj na siebie, nikomu o tym nie mów.
Scrope? Who is Scrope?
Dobre pytanie. Dopiero co stamtąd przyszedłem. Okej. Mogę pociuciać? Nie. Nie mógł mi tej notatki przed mostem zostawić? Jesteś tu, Zgrzytek? Aha.
Revelio. Accio.
4. Okej, nie mogę zebrać? To niby dlaczego? Co ja z tym mam zrobić? Notatkę widzę, ale jak mam zebrać?
Revelio.
Zgrzytek, cholerka, przestań się zgrywać.
Levioso. Accio.
Dlaczego nie mogę zebrać? Aha, chyba już wiem. O, o, o. Dokładnie tak. Teraz wchodzimy na górę, tak? Teraz nie umiem skakać, tak? Rozwalasz mnie, typie. Jak biegasz, to może Aha, dobra, bo miałem celowanie. Nieważne. Co tam? Jesteś już prawie na miejscu, kieruj się w stronę dyń, niedaleko kręgu z kamieni. Zajrzyj do środka jednej. Może zdołasz pomóc biednemu zgrzytkowi o złamanym sercu.
Pumpkins. Ah, I think I know just the place.
No jak? No kurde tam. W złamanym sercu? To jakaś ukryta prawda z goblinem będzie? Tururum. Kurde, wyrąbane w spanie. Idziemy ten robić misję. A później na zajęciach. Mhm. Zgrzytek, to ty? Czy to tylko dabujący <laughs> strach na wróble?
Revelio.
Która to teraz dynia może być? Kurde, ale dynia, ja pierdzielę. Która by to... Albo ten strach na wróble pokazuje?
Nie? Aha, jest. Co, mam rozwalić ją? Tak. Nie będzie jedzenia. Twoje młode, slytherińskie serce pewnie już mocniej bije z ciekawości. Spotkaj się ze zgrzytkiem przy brzegu nieopodal zniszczonych doków. Ja pierdzielę.
Down to the water's edge. This had better not be a trick.
Utopię cię. No właśnie o tym pomyślałem, że najwyżej cię utopi. To już nawet czary ci nie pomogą. A tu jakiś listek jest oznaczony. Co to było? Nie jest? Jest. Dobra. Chcę jeszcze ten listek zobaczyć. Co to jest?
Oh, here's a pleasant surprise.
A. Ho, ho, ho. Może uda się rozwiązać, spróbujemy. No. E?
Revelio.
No dobra, jest to. A co trzeba z tym zrobić? Podpalić?
Incendio.
Nope. Wyciągnąć?
Accio.
Chyba też nie. A nie w górę.
Levioso.
Co ja mam z tym zrobić? Forma kulki to jest, więc...
Accio.
Chciałem to jakoś sturlać. Jedzie to? Jedzie. Gdzie ja mam z tym jechać? To jest pytanie. Czy to gdzie na dole jest? Może mi coś pokaże ten...
Revelio.
Revelio? <clears throat> Nope. Może na to? To by miało sens? Spróbujemy.
Accio.
Podjedzie pod górkę? W tamtą stronę szła, tu nie chcę. A ja na dole nie widzę nic, żeby mogło wjechać. Chyba że tam na dół. Czy to nie jest to, co ja widziałem ostatnio? Mogę to wypchnąć? Ani w jedną, ani w drugą teraz chyba.
Dobra. Nieważne, bo już 12 minut tu mam. Tu na dole nic nie widzę. Mówię, ewentualnie na to by zepchnąć. To by się zgadzało w sumie. Czy jest jakiś czarna... No właśnie, ale to jest niedostępne. A. Kurde, korci mnie tu zapchać to. Tu też się świeci. Ewidentnie to musi być podpowiedź. Tylko kurde, ja nie mogę tego ruszyć.
Levioso. Accio.
Ten czar działa. Tylko kurde, co z tego? Się zacięło chyba, tak? Słyszę, jak stuka o ten. O drzewo. Może w następnym mi się uda. Nie, dobra, bo to szkoda czasu jest na takie łamigłówki. A, bo czar jest potrzebny faktycznie. Flaszki już leżą. Chyba ucho straciłeś.
Thank you for coming all this way.
No, co tam chciałeś?
The name's Scrope. Scrope serves the headmaster. Been in the Black family for years. Apologies for the abundance of notes. Scrope wanted to be sure you weren't followed.
What's this all about? Your notes mentioned the book I found in the restricted section.
Scrope can tell you more in exchange for your help, but no one, especially the headmaster, can know.
Okej. W moim sekrecie też nie. No dobra.
Happy to help, especially if you can shed light on the book.
Scrope is grateful. Scrope's late mistress, Apollonia Black, may she rest in peace, was a student at Hogwarts over 50 years ago. Before she died, she spoke with passion of pages ripped from a book. Scrope suspects she took them to her private grotto. She was delirious at the end, poor thing.
A gdzie ta grota?
Mistook belladonna for elderberries. <laughs> Scrope tried to warn her.
I'm sorry to hear that.
But how do you benefit if I find the pages?
Scrope believes that a treasured Black family ring is also in the grotto. Scrope wishes to give it to the headmaster. Apollonia forbade Scrope from entering the grotto long ago. Scrope continues to honor her wishes. Scrope would not dare ask a student for help, but when Scrope learned you were looking for those pages, Scrope thought you might also find the ring.
Mhm. No właśnie.
How did you know that I'd found a book and that it's missing pages?
Scrope and the other house elves are good at staying out of sight. Scrope hears and sees many things in the castle.
Śledziłeś mnie, Malanowski?
Scrope knows how to keep secrets.
Mam nadzieję. A co ten pierścień właśnie daje?
Tell me more about this treasured ring.
Oh, it's adorned with the Black family crest. The headmaster would be pleased with Scrope for returning it.
I to nie będzie skapa, jak przyniesiesz ten pierścień, jakby wiedział, skąd jest.
How did you injure your ear?
The Blacks have a tradition of decapitating their house elves when their service is no longer required.
<laughs> O kurde.
One day, dear Apollonia was understandably frustrated with Scrope and got a bit too eager with a cleaver.
Ja pierdzielę.
Scrope was able to convince the sweet girl of his value and now views this small injury as a reminder of her good heart.
Kurde. Faktycznie. Dobra.
It seems this may help us both. I shall do it.
Może nie stracisz drugiego ucha.
Scrope is relieved. Scrope hoped the young Slytherin would be willing to help.
No ogłuchniesz.
Take this toast to the grotto just down the coast. Place it on the pedestal there. Good luck.
Co mi się ma kromka chleba pomóc?
Scrope will wait right here for you.
Sorry, grzanka.
Best of luck finding your pages and the ring.
Jesteś niepoważny. W czym mają mi grzanki pomóc? Kurde, nowe buty i muszę umoczyć. Ech. O cholera. Co to jest? Paszum. Jeszcze to ma 10. level.
Incendio. Accio.
Nie to, nie, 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 nie.
Levioso.
Teraz. Tak, właśnie tak. Rany boskie, co to jest? Błotoryje. Okej. A co mi zdasz? Język błotoryja. Tego się nie spodziewałem. Ciekawe, do czego to będzie mi potrzebne. Tam chyba kolejny jest. O cholera. O, w mordę. That's not good.
Levioso.
O, jeszcze nie zadziałało. Było blisko. Przejdźmy na drugą stronę lepiej. Nie! Odejdź. Ło.
Levioso.
Czemu nie zadziałało?
Incendio.
A może podpałka właśnie.
Levioso.
Czemu to nie działa na niego?
Incendio.
Coś tam działa to podpalenie, ale szału nie ma. Idzie kolejny.
Levioso. Incendio.
Podpalone, ale w wodzie, nie? Bardzo mądre. O kurde, ty, gościu. Dobry jesteś.
Levioso.
Opłaca się to zbierać, nie powiem. Jeszcze jeden? Zgrzytek, na coś ty mnie, kurde, zapisał. Uch.
Incendio.
Ciach. Hehe. Ech.
Levioso.
Może zanim się zdążę obrócić, to... Albo nie. Auć.
Incendio.
Podpal. Ja pierdzielę. O kurde.
Levioso.
Au. Zgrzytek zabije cię za tą misję.
Incendio.
Nie mogę się przed tym obronić?
Levioso.
Zaraz zginę. Biegnij, chłopie, biegnij. Nie patrz się za siebie. Chyba mnie nie goni. Albo... Niedobrze, nie mam potków.
Levioso.
Może go trochę przytrzyma.
Incendio.
O! Uff, było blisko. No nie, no Zgrzytek przerąbałeś co u mnie.
Mokry, ranny, co jeszcze? A który poziom jest ta misja? Co ja wziąłem? Piąty, a ja który mam? Jest gdzieś ten? Mój poziom? Dziewiąty, no to w czym jest problem? Może mam słabe czary za bardzo na to? Są jakieś lepsze? To nie. To nie. To jest niewidzialność. Podpalenie mam, to dobre jest. No nie. No nie. Tylko przepierdzieliłem czas. Ile ja mam kasy w ogóle? Może do chłopa jeszcze po potki iść i dopiero? 500 sztuk. Daleko jest do tego typka? Mogę to jakoś zobaczyć? Mapa świata? Co to będzie? Tak, tak, wiem. Jestem tutaj. Ten gość był chyba gdzieś tutaj, nie? Trochę daleko. Git, zaryzykuję. Albo nie. Zrobimy inaczej. Zakończę ten odcinek tutaj i wrócę tu z potkami. Tak będzie najlepiej. Dobra, to ten odcinek zostawię tutaj. Zanim wejdę do groty z tymi grzankami. Także zapraszam was do kolejnych odcinków i trzymajcie się. Bajo.